Dzień dobry Państwu, Andrzej Sitnik, kolejny program Nie zawiodę. Chciałbym zapoznać Państwa z obradami styczniowej sesji Rady Miasta. Wiele wątków pojawia się w jednym punkcie programu dotyczącym zmiany statutu Centrum Kultury i Sztuki. Proszę Państwa o cierpliwość i zapoznanie się ze wszystkimi materiałami filmowymi, jak również wypowiedziami. Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowna Rado, ciągle zastanawiam się, w jaki sposób przekazywać argumenty, żeby znalazły posłuch i zrozumienie. Pan prezydent na poprzedniej sesji mówił, że tak to się odbywa, trzeba mieć zgromadzoną większość. Przyjmuję, rozumiem. Na ostatniej komisji budżetu pan radny Mieszkowski mówił, że głosowanie, demokracja, większość. Wiem, rozumiem. Jak mówię, ciągle zastanawiam się, w jaki sposób, podając realne argumenty, przekonać Radę do tego, aby to nie było głosowanie przyjęte z góry, a uwzględniające argumenty, które się pojawiają. Na ostatniej komisji budżetu wczoraj tłumaczyłem, celem moich wystąpień nie jest pusta polemika. Celem moich wystąpień nie jest fakt, aby narażać pana przewodniczącego na to, aby musiał odmierzać skrupulatnie czas, odbierać głos radnemu. Celem moich wystąpień jest to, abyśmy służyli miastu i mieszkańcom, bo mieszkańcy powierzyli nam mandat radnego. Mamy przegłosować zmianę w statucie Centrum Kultury i Sztuki. Wyrażałem swoją opinię na komisji, nie znalazło to uzasadnienia. Rozmawiali na Komisji Kultury. Rozmawialiśmy wczoraj na Komisji Budżetu, nie znalazło to uzasadnienia. Mam nadzieję, że dzisiaj na sesji uda mi się już w większości przekonać radnych, aby ten wniosek odrzucić.
Dyskutowaliśmy wczoraj na Komisji Budżetu. Nie możemy, taka jest opinia przewodniczącego radnych PiS, że w związku z tym, iż dyrektor, który uzyskał mandat radnego, złożył wniosek o czteroletni, rozumiem, urlop bezpłatny. I nie możemy teraz w to miejsce powołać dyrektora w konkursie na 4 lata, tylko będzie rządził, zarządzał Centrum Kultury i Sztuki zastępca, który powoła sobie jeszcze zastępcę. Czyli przez 4 lata Centrum Kultury i Sztuki będą zarządzali zastępcy. Z merytorycznego punktu widzenia. Dyrektor chce pozyskać kontrahenta, chce pozyskać środki. Umawia się na spotkanie, przedstawia się, że jest zastępcą. Ja jako kontrahent bym spytał, ja chcę rozmawiać z szefem. No ale tam szefa nie ma, tam są tylko zastępcy. Dlaczego my tworzymy taką fikcję? Dlaczego my dopuszczamy do tego typu sytuacji? Teraz mam konkretny argument. Dlaczego tak się stało, że dzisiaj musieliśmy zaprzysiężać jako Rada, no nie, Rada, zaprzysiężona została kolejna rada. Żeby było wiadomo w dzień po pierwszej turze wyborów, że koalicja podpisała zobowiązania i pani jeszcze dzisiaj rano radna Sochacka jest wiceprezydentem. Gratuluję pani Anie Sochackiej. Tylko po co to było? Powołana była przewodnicząca komisji, że zastępca będzie zarabiał mniej niż dyrektor. To jest jedyna szansa. Jeżeli to podważamy, to znaczy, że podważamy kompetencje dyrektora Koperkiewicza, który dzisiaj zarządza Centrum Kultury i Sztuki. Wczoraj na komisji było mówione. Z przykrością stwierdziłem, że wynikało z wypowiedzi innych radnych, że pewnie dyrektor Koperkiewicz sobie nie poradzi i trzeba mu zastępcę dać. Zastępca, zastępca, a w Centrum Kultury i Sztuki ilu mamy kierowników? 11, 12? Wczoraj usłyszałem na Komisji Budżetu, że nie możemy PO wyznaczyć dyrektora w zastępstwie. Jaki problem jest, jak odpukać? Tego oczywiście nie życzę, bo taki argument padł wczoraj na Komisji Budżetu. Dyrektor Koperkiewicz zachorował i kto? To w zastępstwie desygnuje swoje uprawnienia na kierownika. Czy to jest logiczne? Dla mnie jest logiczne. Czy w końcu zaczniemy szukać sensu tego, aby zbilansować budżet tego miasta, żebyśmy znowu nie musieli zakładać kilka lat wstecz, przychody ze sprzedaży majątku to są 3 miliony, 5 milionów, 6 milionów, a my ciągle zakładamy, żeby zbilansować budżet, jak w tym budżecie 39 milionów, czy 40, nie wiem.
Ja przepraszam bardzo, już druga wypowiedź będzie teraz, bo już czas minął pierwszej wypowiedzi. Tylko komunikuję, przepraszam bardzo.
Dziękuję bardzo. I teraz bardzo proszę, ja wierzę, jestem przekonany, byłem w tym celu w Centrum Kultury i Sztuki, chciałem zapoznać się, jak wygląda ta sytuacja i ja wierzę, że dyrektor Koperkiewicz doskonale sobie da radę. Padły argumenty według mnie nieuzasadnione, że może to ograniczy pracę grup, jakość funkcjonowania Centrum Kultury i Sztuki, a ja wierzę, że zarządzanie przez dyrektora Koperkiewicza nie doprowadzi do tego, że będzie ograniczone działanie i funkcjonowanie Centrum Kultury i Sztuki. Także proszę radnych o odpowiedzialność. Szukajmy tych możliwości. Jak media donoszą, pan prezydent chyba gościł najmłodszego chyba prezydenta w Polsce, Starachowic. Jak media donoszą, można było ograniczyć ilości składu zarządów, należności, pobory zarządów, chociażby spółek miejskich, rad nadzorczych itd. Itd. Czy ten prezydent działa na szkodę Starachowic? Jestem przekonany, że nie. Czy w oszczędzaniu, kiedy nie mamy pieniędzy, jest to nieuzasadnione? Ja uważam, że jak najbardziej. Dlaczego znowu za rok mamy na początku mówić, no znowu w 2015 roku nam się nie udało podjąć działań, które powodują, że nie będziemy brali kolejnych kredytów na funkcjonowanie miasta, na to, żeby zbilansować budżet. W kolejnym punkcie, żeby tutaj nie łączyć tego, odniosłem się właśnie do tych tematów kredytów, płynności finansowych, kiedy w końcu odpowiedzialnie radni, nie dzielmy się na radnych PiS, na radnych PO, STS, bezpartyjnej siatce, tylko spójrzmy odpowiedzialnie na interes miasta. Zacznijmy realnie kalkulować nasze koszty i ufajmy ludziom, tak jak ja ufam obecnemu zastępcy, który Wykonuje obowiązki dyrektora Centrum Kultury i Sztuki. Dziękuję.
Dziękuję.
Jak Państwo mogli się zapoznać, omawiałem punkty dotyczące zmiany statutu Centrum Kultury i Sztuki i taka jest na to odpowiedź prezydenta, pana Wojciecha Kudelskiego. Proszę o zapoznanie się z kolejnym materiałem filmowym.
Pan radny Sitnik zaczął od tego, że trudno mu jest uzyskać zrozumienie, co więcej użył słowa posłuch.
Posłuch. Pomylił chyba dom.
Ja sobie poradzę, panie.
Panie.
No myślę, że czy my tu jesteśmy zobowiązani do tego, żeśmy większością głosów dawali posłuch panu radnemu, panie radny. Większość ludzi na tej sali to już jest radnymi kilka kadencji. Ja na pana miejscu bym słuchał uważnie, co ci ludzie obdarzeni mandatem zaufania przez kilka kadencji przez mieszkańców naszego miasta mają do powiedzenia. Bo pan, kwestionując wcześniejsze uchwały, decyzje wieloletnie, pan w pewnym sensie jakby no mówi, że ci ludzie te decyzje podejmowali nieodpowiedzialnie. A póki co nasze miasto rozwija się, nasze miasto no nie traci mieszkańców, a utrzymuje na jakimś poziomie ilość tych mieszkańców. Nastąpił zdecydowany rozwój miasta. Chociażby pan musi pamiętać o tym, że dwie kadencje wcześniej to budżet tego miasta był 160 milionów złotych. Teraz jest ponad 400 milionów i tak się utrzymuje to od lat. I to są też decyzje tych ludzi, radnych, prezydenta i radnych. No jeśli pan jednoosobowo czy trzech radnych chce to wszystko zakwestionować, to pan nigdy nie uzyska zrozumienia tych ludzi, a tym bardziej posłuchu, panie radny. No, ostatnie wybory też pokazały, kogo obdarzają mieszkańcy zaufaniem. I niech pan patrzy na to realnie. No, ja jestem od kiedy jestem prezydentem, jestem za tym, żeby była współpraca pomiędzy wszystkimi radnymi. Były różne historie, my się różniliśmy, ale zawsze konsensus był wypracowany. Ale proszę, szanujmy się nawzajem. Niech pan w ten sposób nas nie traktuje, no bo my się nie damy po prostu, no.
Bo każdy z nas reprezentuje jakąś grupę wyborców. Każdy z nas ma swój dorobek, doświadczenie. No ale ja patrzę na pana osobę i nie dopatruję się jakichś wybitnych osiągnięć organizacyjnych w pana karierze dotychczasowej. No. A pan wszystkich chce nas pouczać. Może pan, wysłuchamy tego, tylko niech pan nie wymusza na nas zrozumienia i posłuchu, bo każdy z nas na to sobie pewnie nie pozwoli. To tyle.
W odniesieniu do tego, panie prezydencie, co pan powiedział, prosiłbym, żeby moje słowa brać takie, jakimi są, jakie brzmią. Ja prosiłem, wyrażałem zdanie, stwierdzenie, że chciałbym, aby moje argumenty, nie moje fanaberie znalazły posłuch a priori, tylko że moje argumenty, jeśli uraziły te słowa, jak tu widzę radnego i pana prezydenta, to zmienię to, że moje argumenty nie znalazły posłuchu, tylko zrozumienie u radnych. To w kwestii tego. Szanowni Państwo, wypowiedź prezydenta miasta pana Wojciecha Kudelskiego, wypowiedź moja, wszystko dzieje się na obradach sesji Rady Miasta, w punkcie, kiedy omawiamy zmiany do statutu Centrum Kultury i Sztuki. Proszę wyciągnąć wnioski. Ja chciałbym, aby nadszedł moment, kiedy argumenty merytoryczne będą w stanie przekonać radnych do tego, aby niezależnie od wytycznych partyjnych można było głosować dla dobra miasta i mieszkańców. Szanowni mieszkańcy, w kolejnym materiale filmowym wykazałem radnym, że projekt uchwały, nad którym debatowaliśmy podczas sesji Rady Miasta, niczego tak naprawdę nie wnosi, niczego nie zmieni w statucie i chciałem przekonać radnych, aby odrzucili ten projekt uchwały. Paracja został wywołany, jak nie ma przed sobą statutu ośrodka Centrum Kultury i Sztuki, to nie może merytorycznie odpowiedzieć na to. Te wszystkie argumenty są uregulowane, te wszystkie sprawy uregulowane urlopem bezpłatnym, są uregulowane ustawowo, nie podlegają dyskusji, są jasne i klarowne.
Tylko panie prezydencie, ja już kilkakrotnie prosiłem, ja mam taką do pana serdeczną prośbę. Skończyłem 56 lat. Proszę mnie ciągle nie odsyłać do szkoły. Bardzo proszę pana tylko, żeby pan mi nie mówił kiedy, czego i jak mam się uczyć. Teraz ja podaję argumenty, że ta uchwała, ten wniosek jest bezzasadny. Bo jeżeli podejmiemy taką uchwałę, że do statutu dojdzie drugi zastępca, to i tak nic z tego nie będzie wynikało. Bo tutaj zostało ustalone, że Centrum Kultury i Sztuki będzie zarządzał pierwszy i drugi zastępca. Więc teraz na kolejnej sesji dostaniemy kolejny wniosek. Ja rozumiem, że zapoznamy się ze statutem wnioskodawcy. Będziemy mieli kolejny wniosek o zmianę w paragrafie, w rozdziale trzecim, w paragrafie 10, w punkcie trzecim, że wniosek o powołanie osoby na stanowisko drugiego zastępcy będzie kierował pierwszy zastępca. Bo na razie w statucie, w paragrafie 10, w punkcie trzecim czytamy: Zastępcę dyrektora powołuje i odwołuje prezydent miasta Siedlce na wniosek dyrektora Centrum Kultury i Sztuki. I teraz nie ja się muszę uczyć, panie prezydencie, tylko ci, którzy przygotowywali tą uchwałę. Bardzo proszę, bo z tej uchwały wynika, że na kolejnej sesji, albo jeszcze może radni macie większość, jest demokracja, wprowadzicie poprawkę w czasie przerwy i będziemy głosowali kolejną poprawkę, żeby pierwszy zastępca dyrektora składał wniosek do prezydenta o powołanie drugiego zastępcy dyrektora, bo jeśli tylko tą uchwałę przyjmiemy, to przyjmiemy uchwałę, że będzie drugi zastępca, tylko że nikt nie będzie mógł wnioskować o to, żeby osoba mogła pełnić funkcję drugiego zastępcy. Dziękuję. Bardzo krótko. Chciałem tylko zaznaczyć. Zwróciłem uwagę na dwie sprawy. Pierwsza sprawa to taka, że jest okazja, abyśmy bilansowali w zdrowy sposób budżet, czyli spróbowali nie wydatkować dodatkowych pieniędzy. To pierwsze. A drugie, nie wiem dlaczego spotyka się to z taką agresją i oporem. Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Państwo Radni. Jedynym moim celem było, żebyśmy przestrzegali statutu, który przyjęła kiedyś Rada Miasta. Dlaczego oburzacie się na to?
Panie prezydencie, a może warto by było nie agresywnie, nie odsyłać mnie do szkoły, a podziękować, że jak pan uznaje, nie wiem, młody, niedoświadczony, przyszedł i po prostu czyta literalnie budżet, statut Centrum Kultury i Sztuki i chce uratować decyzję Rady Miasta przed tym, żeby nie podejmować uchwały, która jest bezsensowna, bo dalej nic nie może wnieść. Proszę w takim razie przygotować uchwałę, że chcecie powołać drugiego zastępcę i w statucie zapisać, że pierwszy zastępca w tej sytuacji, która zaistniała, która może istnieć na przyszłość, żebyśmy tego statutu nie zmieniali co chwilę, pełni funkcję w zastępstwie i może występować do prezydenta o powołanie takiej, a nie innej osoby na stanowisko drugiego zastępcy. O to tylko mi chodzi, żebyśmy uporządkowali tę sprawę, a nie podejmowali uchwałę, która jest nic nie wnosząca do sprawy, bo dalej nie możemy obsadzić stanowiska drugiego zastępcy. Dziękuję. Szanowni Państwo, projekt uchwały został przegłosowany. Przyjęto taką zmianę do statutu Centrum Kultury i Sztuki. Według mojej opinii, argumentów, które przedstawiłem, z którymi mogliście się Państwo zapoznać. Projekt, który niczego nie zmienia, niczego nie wnosi. Odpowiedzcie sobie Państwo sami na pytanie, czy mamy tutaj do czynienia z głosowaniem, biorąc pod uwagę argumenty, czy wytyczne partyjne. Szanowni mieszkańcy, zaczynam rozumieć, skąd taka determinacja koalicji na czele z prezydentem, aby przegłosować poprawkę do statutu Centrum Kultury i Sztuki, która wydawałoby się nic nie wnosi, a teraz okazuje się, że chyba mamy rozwiązanie. Proszę zapoznać się z materiałem filmowym.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, padło tutaj wiele słów, bardzo króciutko chciałbym, bardzo tutaj wiele słów, szczególnie ad persona, nie wchodząc w meandry tej dyskusji. Dla mnie przed zaopiniowaniem tej zmiany istotna jest bardzo jedna sprawa, o którą pytałem na Komisji Kultury. Co będzie w związku z tym, kiedy wróci dyrektor? Czy to będzie dodatkowe obciążenie dla instytucji, ten etat, czy ten etat zostaje zlikwidowany? Czy to jest na zastępstwo w momencie nieobecności dyrektora?
Nie możemy zapisać tego w statucie.
Czy ten etat po prostu wtedy ulega rozwiązaniu, tak, w momencie powrotu dyrektora? I to jest dla mnie istotne przed tą decyzją.
A kto powie?
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, panie prezydencie.
Panie radny, ja panu dzisiaj tak, ja chciałbym widzieć radnego bardzo uprzejmie.
Ja panu dzisiaj na ten temat nie odpowiem.
Sprawa wydaje się oczywista. Stworzenie stanowiska drugiego zastępcy dyrektora w Centrum Kultury i Sztuki wydaje się teraz już jasne. Prezydent mówi, że nie wie, czy z chwilą, kiedy na stanowisko dyrektora wróci były dyrektor, obecnie urlopowany, pan Mariusz Orzełowski, zlikwiduje stanowisko drugiego zastępcy. Pytanie, dla kogo ma być to stanowisko drugiego zastępcy?